Kuba, dawaj.
Kilofa zrobię. Albo nawet dwa. Ej, po co ja robię kilofy? Kit se wpiszmy.
Nie, ja mogę? Nie mogę.
No.
Nie ma ciastek, o lol.
No tutaj nie ma ciastek. Nie fajnie.
Lotosu to nie było.
Uuu. Delete robisz tego
Daj mi żarcie.
Potrzebne mi jest.
generatora. Co?
Daj mi żarcie, bo skoczę.
A mogę.
To skacz.
Ui!
Gdzieś ty jest? Ej, ty sobie biegasz wokół mnie.
Nie.
No robisz tego generatora czy nie? Delete. Delete. Delete Q.
Nie mam dirtu.
Czego nie masz? Dirt jest tu.
O fuck, spadłem, nie!
To dawaj ten dirt.
Dobrze ci tak!
Dirtu.
Czekaj, tak to zrobimy.
W dupie was mam.
Kaka, dawaj ten.
Masz. O, a ja idę po sadzonkę.
O fuck.
Chodź sadzonka. Gdzie posiać? Tu posieję. Posieję. Ej, Crusader!
Co?
A robimy te zagadki? Tak jak ty Dobra, to trzeba wymyślić jaką...
No.
Boże!
Ups.
Coś ty zrobił! Ja pierdzie.
Za daleko.
Matko. Ej, bierzcie wszystkie itemy, Bierzcie te wszystkie itemy, zrobimy nową wyspę. Czekajcie, weźcie tą sadzonkę. Weźcie mojego kilofa, żeby się nie zmarnował. W ogóle weźcie to wszystko, żeby się nie zmarnowało. Obsydian, Boże. Teraz ja dam ci jeszcze jedną szansę na zrobienie generatora.
Sorry.
Nakręcamy już 11 minut. Jeszcze nic takiego fascynującego nie było, no.
Tak.
A może ja skoczę? Będzie fajnie, no nie? Dobra, czekaj, mam nie, coś na sobie nie. Zobaczcie, jak to ładnie, jak ładnie, jak ładnie. O, woda leci, woda. Marcin, twoja woda leciała. Fascynujące. Co to jest? Za tobą jest sol. Nie tylko, bo tutaj napis... Ej, tutaj napis... Ej, jesteście? Taki dziwny szum słyszę.
Crusader jesteś? Ups.
Ej, jak to? Nie spawn, tylko co trzeba napisać?
Ej, Crusader się rozłączył. Czyli Diax is my life. Ej, patrz, tu napisali coś takiego. Kasę zdobywa się uprawiając na wyspie rośliny. Nie tylko. Lub, a nie, lub robiąc generator kobla i sprzedając itemki w skupie na spawnie. W opisie filmu podam link IP do tego serwera i do serwera do drugiego serwera Skyblock. Za dużo tych tabliczek jest.
No kaka, dodaj mnie do wyspy.
A nie, dobra, wyszedłeś?
No.
A.
To już.
Poczekaj, bo tu takie dziwne coś jest.
<clears throat>
Okej, jest okej, jest okej, ja niszczę, ja to niszczę, ja to niszczę, ja to niszczę. Jest, złapałem.
A, bo ja to zrobię.
Poczekaj, masz te wszystkie itemiory? Kurde, no Crusader nam się rozłączył.
No.
Już chciałem na Skype'a zobaczyć, ale by się zrąbało wszystko. Będzie... Aha, moje filmiki... Czekaj. Dex is my life. Okej. Moje filmiki będą trwały od 20 do 25 minut, bo dłużej nie będę was przynudzać. No nie? <gasps> Dex is my life.
O jest.
Dex is my life miał mały problem z internetem. Pisze.
No.
Ale ja zaprosiłem ciebie, nie jego. Ty jesteś w ogóle na mojej wyspie?
Ja?
No.
No ty mnie zaprosiłeś.
Dobra, ale to dlaczego Dex is my life też jest? Dziwne. Dziwne. Dobra, ja zrobię generator kobla.
No.
Tak będzie lepiej dla nas wszystkich.
Raz, dwa.
A to tak się robi. Było miejsca.
No dobra, jest okej, jest generator. Kto miał mojego kilofa?
Nie wiem. Jeden wszystko skrzyni.
Dex is my life się zapalił. Kurde, ale dlaczego on nie dojdzie do konferencji? A czekaj, bo może coś napisał.
Czekaj, ja zakryję, bo będziemy spadać.
A, poczekaj. Delete Dex is my life, dobra. Dodany.